Siema, jestem Guzik, a w dzisiejszym filmie z Among Us. Poza śpiewaniem kolęd. Chwała na wysokości, chwała. Odprawianiem rytuału.
Tańczymy wokół niego kółko!
Uga, buga, buga, uga, buga, uga, buga. Będzie kupa, dużo, dużo więcej śmiechu w normalnej gierce, więc naprawdę, jak już widzicie, no ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania.
Gdzie jest blacha?
Właśnie, ej, co się z nim stało?
Blaszka?
No nie mówiłem do niego, a on sobie poszedł gdzieś po prostu. Blaszka, widzieliście Blaszkę? Blaszka!
Ej, Blaszka!
Blaszka, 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 gdzie jesteś? Blaszka, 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 Blaszka! Szukaliśmy ciebie wszędzie. Blaszka, Blaszka, tak po prostu nas opuściłeś. Ty śmieciu.
No bo mi się smutno zrobiło.
Ty śmieciu. Rozmawialiśmy do ciebie, rozmawialiśmy z tobą.
Nie działa i napraw.
No to naprawcie lampy!
Nie, ja
Ja jestem informatyk, a nie elektryk.
O, teraz
Ktoś wyciągnie wreszcie jakąś fajną flaszkę, czy tak będziemy o suchym pysku siedzieć?
Jezu, alkoholik.
A gdzie jest Blaszka? Widział ktoś Blaszkę?
Blaszka poszedł po towar.
No,
Co?
Idziemy.
Jeżeli do Betlejem
Pasterze, Marirze, chwała na wysokości, chwała na bonie, na wysokości, co tu się wydarzyło? Wy w ogóle znacie jakieś kolendy, powiedzcie mi, Nexa i Zahaczaj.
Tak.
Cringe'owa.
Co cringe'owe? Śpiewanie kolęd, że jest... Że niby śpiewanie kolęd jest cringe'owe.
Tańczymy wokół niego kółko!
Uga buga, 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 uga.
Much, much, much later.
Szmata!
Para pam pa pam pam pam. Piękne, to jest coś pięknego. <laughs>